Pielęgniarki mi mówiły.
Na inwestycję zawodową, ale myślę, że mogę moim dzieciom obiecać, że na pewno też e, pojedziemy w jakieś fajne miejsce. I Piotrkowi.
Słyszeliście?
Zapisane.
Cała trójka. <laughs> Piotrek też się załapał. Dobrze, to to zostało wypowiedziane, usłyszane, zarejestrowane, a ten podstawowy cel też brzmi fantastycznie. No to Moniko, zobaczymy, jakim budżetem będziesz dysponowała. Pięć pytań zostaje, dwa koła ratunkowe zostają i pytanie za siedemdziesiąt pięć tysięcy. Posłuchaj, proszę. Ruszaj w drogę, śpiewa Ray Charles w piosence Hit the Road. Do kogo się zwraca? Do Jacka? Czy do Alana? Czy do Johna? Czy do Raya?
Hit the road, Jack. Odpowiedź A, ostatecznie.
Ostatecznie mówisz?
Tak.
Proszę bardzo. I zaznaczyłem i dodam, że czas na przerwę. Ale zaraz po przerwie wracamy oczywiście do programu Milionerzy. Do zobaczenia.